I pani dyrektor tam mówi szkoły, y, bo tam szkoła nosi imię tego księdza jednego, którego my tam zasłaniali, nie? Rocha Modzelewskiego.
Mhm.
I mówi, coś tam, ja, ja ją spytałem, czy tam już uhonorowali, i
Jeszcze dzisiaj życzenia.
Tak, proszę bardzo.
Dobrze, zapraszam Państwa na konferencję prasową Burmistrza Miasta Zambrów w sprawie budowy nowych mieszkań czynszowych pod wynajem w ramach znowelizowanej ustawy z dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie niektórych ustaw wspierających rozwój mieszkalnictwa. Na dzisiejszym spotkaniu zostanie również przedstawiona propozycja przeniesienia garaży znajdujących się przy ulicy Magazynowej w Zambrowie. Bardzo proszę o zabranie głosu burmistrza miasta Zambrów, pana Kazimierza Dąbrowskiego.
Dziękuję. Witam Państwa serdecznie na konferencji. Myślę, że to, co pani Karolina Liczuk przedstawiła, omówię szczegółowo. Jeśli będziecie Państwo mieli pytania, na które będę mógł udzielić na tym etapie informacji, to będę do dyspozycji, a później, jeśli macie Państwo pytania dotyczące bieżącego funkcjonowania miasta, również o takie pytania poproszę. Pierwsza rzecz dosyć istotna, że w Zambrowie jest potrzeba budowa mieszkań czynszowych, ponieważ ceny metra kwadratowego w Zambrowie są porównywalne już z Białymstokiem. Również ceny dzierżaw mieszkań w Zambrowie są bardzo wysokie. Orientowałem się, dochodzą nawet do dwóch tysięcy metrów za powierzchnię około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Dlatego też rysuje się szansa budowy w najbliższych latach w Zambrowie budynków czynszowych w liczbie trzech o pojemności około stu trzydziestu mieszkań. Mieszkania te będą skierowane dla rodzin, których miesięczny dochód netto umożliwi systematyczne opłacanie czynszów plus kosztów eksploatacyjnych. To jest niezmiernie ważne. Szczegółowe kryteria podziału tych mieszkań, przydziału określi Rada Miasta w formie uchwały. Jakie będą to kryteria? Część tych kryteriów, one są w tej chwili niezobowiązujące. Chciałem się z Państwem podzielić i będę rekomendował Wysokiej Radzie Miasta Zambrów.
Przede wszystkim rodziny z dziećmi poniżej czterdziestego roku życia, posiadający umowę o pracę na czas określony. To są dwa warunki podstawowe. Następnie warunki dodatkowe: matek samotnie wychowujących dzieci, rodziny rozliczające podatek dochodowy w Urzędzie Skarbowym w naszym mieście Zambrowie, rodzin, które będą chciały wrócić do Zambrowa w celu stałego osiedlenia się, a takie potrzeby są sygnalizowane, dzieci lub wnuki osób, którym zostaną wypowiedzona umowa najmu na garaże przy ulicy Magazynowej, mieszkańcy bloków komunalnych, którzy będą chcieli podnieść standard swojego zamieszkania i przedsiębiorcy zambrowscy, którzy będą chcieli utrzymać cennego swojego pracownika lub go do Zambrowa pozyskać. Rodziny, które otrzymały mieszkanie, będą mogły ubiegać się o dopłatę do czynszu mieszkaniowego w ramach ustawy z dwa tysiące dziewiętnastego roku Mieszkanie na start. Oczywiście również będą możliwości wykupu mieszkań na własność po piętnastu latach, pod warunkiem pokrycia dwudziestu procent kosztów budowy lokalu. Miasto oprócz przekazania gruntu aportem rzeczowym do spółki, która powstanie i będzie budowała budynki komunalne, będzie to taka spółka społeczna inicjatywa mieszkaniowa, nie będzie ponosiła innych kosztów finansowych. Miasto w ramach tego projektu otrzyma trzy miliony złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Mieszkalnictwa w celu objęcia udziałów w spółce. Z tego, co na dzień dzisiejszy wiadomo, taka spółka społeczna inicjatywa mieszkaniowa powstanie jedna dla całego województwa podlaskiego, ponieważ oprócz miasta Zambrów jeszcze kilkanaście samorządów zgłosiło akces. Lokalizacja budowy mieszkań w jednym miejscu, którym jest miasto, na, po prostu są tereny jedyne, które są możliwe, ponieważ są terenami komunalnymi i znajdują się w centrum, powiedzmy, miasta i ewentualnie będzie kosztów poniesionych dotyczącej tutaj pociągnięcia mediów, jest teren przy ulicy Magazynowej. Jak Państwo widzą, tutaj ten teren O, o, tu jest ulica Magazynowa. Naprzeciw szkoły podstawowej numer trzy, to na taki lekko zielonkawy kolor ten teren jest, zaraz o tym będę y, mówił. Jest to teren o powierzchni dwóch hektarów. Na tej powierzchni mogą powstać trzy budynki według koncepcji, którą żeśmy przygotowali, która jest niezobowiązująca, a którą zaraz omówię. Na tym terenie od czterdziestu pięciu lat znajdują się garaże o różnej częstotliwości wykorzystania. Jest tam około dwieście siedemdziesiąt garaży. Chciałem powiedzieć, że historycznie w latach sześćdziesiątych, pięćdziesiątych była to strzelnica wojskowa, następnie było to boisko piłkarskie, a na końcu od czterdziestu pięciu lat garaże. Jeśli chodzi o ten teren, to proszę Państwa, tam jak widzicie zaplanowane są trzy budynki mieszkaniowe. Oprócz tego jest funkcja parkingowa, jak również z tyłu są garaże. To jest jedna wersja, mamy drugą wersję. Na tym samym terenie układ jest trochę inny. Również trzy budynki, z tym, że garaże są cofnięte w tą stronę, w kierunku tutaj gruntów, gdzie graniczących z Wolą Zambrowską. I teraz następna rzecz związana, jak mają powstać budynki czynszowe, nie ma miejsca na garaże. Dlatego też użytkownikom tych garaży proponuję, proponuję nowe dwie wersje lokalizacji. Jedną z tych lokalizacji, której administratorem będzie Zarząd Mienia Komunalnego, pan prezes Przeździecki, to są miejsca, które pokażę, nie wiem czy państwo widzą, po prawej stronie taki na niebieski kolor są, oto, z wjazdem od parkingu, te, tam jest przeznaczonych osiemdziesiąt miejsc parkingowych. I druga propozycja, proszę ją pokazać, to jest, no,
Nie, to była pierwsza, a to jest druga.
to nie, chodzi o parkingi. Tam jeszcze jeden rysunek, o tu. To jest ten rysunek naprzeciw, oczywiście na ulicy Magazynowej, naprzeciw tych garaży, które są, jest nieruchomość Zambrowskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. To jest lokalizacja obok szkoły numer trzy, tam jest budynek Magazynowa jedenaście bodajże B i tam również będzie możliwość ewentualnie usytuowania garaży, garaży.
Z, wjazd, z wjazdem i z wyjazdem na ulicę Magazynową. Warunek jest jeden, tu i tam, że po prostu muszą to być garaże jednolite, w jednakowej formie, w jednakowym kolorze, z jednakowego materiału. Tak to ewentualnie warunek jest postawiony. Co dalej? Oczywiście te garaże będą przeznaczone dla mieszkańców ulicy przede wszystkim Grunwaldzkiej, ulicy Wojska Polskiego, którzy tracą tam te garaże, ponieważ część tych garaży, które są na ulicy Magazynowej, to jeszcze wynajmują mieszkańcy innej części miasta Zambrowa. Dalej, termin powołania tej spółki nie wcześniej niż pod koniec tego roku lub na początku dwa tysiące dwudziestego roku. Mówimy o tej społecznej inicjatywie budowlanej. Mam deklarację, że pierwszy budynek zostanie budowany w latach dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, a następny do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Także na dzień dzisiejszy rozpocznie się budowa jednego budynku. Ta społeczna inicjatywa mieszkaniowa, ta spółka ogłosi, wykona dokumentację, ogłosi przetarg na wykonawstwo. Wykonawcą może być też podmiot nie tylko zewnętrzny, ale też Zambrowa. Co dalej? Ponieważ wiele spraw jest jeszcze niewiadomych, na bieżąco będę Państwa informował opinię w tej sprawie. Jeszcze jedna rzecz, proszę wrócić do tego pierwszego slajdu o, o tego. To znaczy, tak uzgodnione mamy z Krajowym Zasobem Nieruchomości, że w pierwszej etapie zostanie wbudowany jeden budynek na działce tu z przodu, przy tym zakręcie jak jesteśmy, i etapami będzie budowany. No, na obszarze gdzieś jednego hektara musimy to ewentualnie podzielić. To tak ogólnie to, co mogę Państwu powiedzieć i przez Państwa